Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam młode króliki w mojej hodowli i aktualny stan młodych. To zaczynajmy. Zaczniemy od aktualnie najstarszego miotu w hodowli, którym jest miot po samicy żółtej i samcu czarnym. Oczywiście chodzi o barany, bo Belgi raczej będą dopiero w następnym odcinku, bo się pokłóciły. I no... I po prostu nie ma sensu według mnie sprawdzać gniazd teraz, w sensie sprawdzam je regularnie, codziennie, ale nie ma co ich pokazywać, bo mały królik jak mały królik, a będę miał przy okazji no, pomysł na kolejny odcinek, który wpadnie niedługo, bo są kolejne wykoty. To zaczynajmy. Pierwszym królikiem z tego miotu jest baran francuski czarny. Aktualnie wydaje mi się, że wyciągnąłem na stolik samczyka. Zaraz dołożę resztę miotu na stolik i zobaczymy. Tutaj kolejny samczyk. Tutaj już będzie samiczka. Jeszcze jedna samiczka szara. Jak widać, trzy sztuki w miocie są czarne i jedna szara. Jak już powiedziałem, są dwa czarne samczyki, czarna samiczka i szara samiczka. Króliki wyszły naprawdę bardzo fajne, podoba mi się ich ucho, długość. I gdyby to były samiczki, to na pewno bym zostawił sobie wszystkie, bo na przykład ten samczyk zapowiada się fenomenalnie według mnie. I, i tak się zastanawiam, czy nie zostawić go sobie na starszego królika. Samiczki obie z tego miotu zostają do dalszej hodowli i zobaczymy, co z tego będzie. Szara była najmniejsza, ale ładnie też nadrobiła już je. Wiadomo, przy czterech sztukach w miocie to tam szybko, łatwo było nadrobić im, bo miały sporo pokarmu. Jeszcze nawet nie powiedziałem, ale mają około siedem tygodni, więc jeszcze z tydzień, dwa i będą oddzielane od samicy. Zobaczymy, jak będą się trzymały one i jak kondycyjnie będzie stała samica. Samica nie chudnie jakoś bardzo mocno przy nich, one już yy, spokojnie pobierają stałą paszę, więc bez problemu jest u nich wszystko. Zostały już przepojone od kokcydiozy, dlatego nie ma problemów aktualnie u nich ani z brzuchami, ani wzdęciami, co wcześniej często się zdarzało u tak młodych królików.
No, teraz możecie sobie obejrzeć, ja je trochę poustawiam. Ciężko pokazać cały miot, ale, ale jak na pierwszy filmik po planowanym powrocie myślę, że będzie w miarę. Jeszcze myślę, że wpadnie kilka filmików, bo naprawdę trochę się zmieniło, jest co nagrywać, jest tych królików. Jeszcze taka mini niespodzianka będzie w tym odcinku, bo tego jeszcze u mnie nie widzieliście na moim kanale. Oczywiście kto ma ze mną kontakt taki starszy, to wiedział o tym, ale na kanale jeszcze nigdy nie było tego, więc zobaczycie dzisiaj to pierwszy raz u mnie. I ciężko je pokazać razem, bo one wiadomo, nie chcą się ustawiać. Ja też teraz średnio z czasem było, żeby je ustawiać na tych stolikach. I one o, się cisną razem i nie za bardzo nic chcą pokazać. A tym bardziej, że one są po ojcu, który totalnie nie chciał stójki robić, oj, żeby on się ustawił do zdjęcia albo coś na stoliku, to już naprawdę musiał być cud. Ale ich matka ładnie zawsze się ustawiała. Tutaj akurat na przodzie jest samczyk, właśnie się zastanawiam, czy go nie zostawić, bo naprawdę według mnie fajnie się zapowiada. Ten akurat typ ucha mi się bardzo podoba, ma ładne, długie, szerokie ucho. A właśnie do tego chcę dążyć u baranów. Jeszcze tutaj gdzieś znajdę czarną samiczkę. To też jest samczyk, ma dłuższe ucho. Samiczka ma po ojcu trochę krótsze te ucho. Jest krótsze, ale trochę szersze. I delikatnie zachodzi w tył, ale to nie jest żadna wada i na pewno zostanie do dalszej hodowli. Zobaczymy, czy na matkę, czy potem w dalszym okresie zostanie sprzedana. Szara też zostanie. Też ładna samiczka. Wiadomo, to jeszcze młode króliki się wyrobią, nabiorą okrywy, wszystko. One teraz są też ciekawe, w każdą stronę na stoliku chcą iść. Ale młode bardzo fajne. To chwila i przejdziemy do kolejnego miotu. Kolejnym miotem baranów w mojej hodowli jest miot od samicy baran francuski szary srokacz. Po samcu również czarnym, dlatego połowa młodych jest ciemna. Zaraz wyciągnę je na stolik i wam pokażę, tam z tyłu leży matka. Ta samica akurat dość bardzo wychudła przy młodych i niedługo młode będą odsadzane. Te mają coś koło sześciu tygodni już, ale pewnie przytrzymam je tak do siedmiu z samicą, żeby samica zdążyła się zregenerować. No to zaraz wyciągnę je na stolik i powiem wam trochę więcej o nich. Już wyciągam je na stolik po kolei.
Zaczynając od pierwszej sztuki, jest to samiczka szara srokacz. Samiczka ładna, szerokie ucho, dość długie. Samiczka już jest zarezerwowana, idzie do kolegi Kamila. I mam nadzieję, że on coś fajnego po niej uchowa, bo gdybym miał więcej miejsca i więcej możliwości, na pewno bym sobie jeszcze przytrzymał. Przejdźmy do kolejnego. Akurat złapała mi się też samiczka żelazista. Samiczka też bardzo ładna, miała zostać do dalszej hodowli, ponieważ zapowiadała się dobrze. Te ucho ma bardzo ładne, szerokie, ale już z tej strony te ucho się trochę zwija, a ja rzadko kiedy zostawiam takie z zwiniętym uchem. Im się zazwyczaj potem rozwija, ale u mnie jakoś nie zostawiam ich i się rozwijają dalej. Kolejnym królikiem z tego miotu będzie samczyk, żelazisty srokacz. Samczyk również już jest zarezerwowany i również z tamtą samiczką szarą srokacz pójdzie do kolegi Kamila. Samczyk też bardzo fajny, żeby gdyby był samiczką, na pewno sobie zostawił, bo nieczęsto miałem w swojej hodowli żelazisty srokacz. Jeszcze muszę je przepoić od kokcydiozy, ponieważ jeszcze nie były przepojane, ale na dniach to zrobię. Kolejnym królikiem z tego miotu jest samczyk baran francuski szary. Samczyk też bardzo ładny. Gdyby był samiczką, na pewno by został do dalszej hodowli, ale samczyków nie będę zostawiał raczej zbyt dużo, ponieważ yy, nie miałem innego samca barana i wszystko kryłem jednym w tamtym okresie, więc młody mam po jednym samcu, więc nawet niespokrewnionych parek nie mam w chwili obecnej, ale będą, bo już wszystko się normuje. Kolejnym królikiem z tego miotu będzie samczyk żelazisty. Samczyk naprawdę zapowiada się bardzo ładnie, szerokie ucho, długie. I samczyk też jest wolny, z tego króliku są wolne te, z tego miotu są wolne te trzy króliki. Jakby ktoś chciał, to będą na sprzedaż. Już myślę, że niedługo, teraz ważył w granicach półtora kilo pewnie. Jeszcze trochę nadrobią. Tutaj na stoliku średnio one chcą się pokazywać, ja ich mówię, nie miałem czasu za bardzo teraz wyciągać na stoliki. Szczególnie młode, więc słabo je widać. No ale zawsze coś, wiadomo co tam podgląd jest.
Tutaj popatrzcie się na nie. Mówię, jeszcze muszę je przepoić od kokcydiozy, żeby nie było z nimi żadnego problemu. Ogólnie w miocie było osiem sztuk, ale y, samica chowała bardzo dobrze. Tyle, że wychodziły i marzły, bo to już był okres, gdzie zaczęło się robić zimno. Chłodniejsze dni były. One się boją na tym stoliku, nie chcą się pokazywać, dlatego nie przedłużając już, bo widać, jak to wygląda, przejdziemy do kolejnych. Kolejnymi młodymi, które wam pokażę, będą młode od samicy żółtej. Żółtej, która była na jednym z filmików jako młoda też. Samica również ma młode po samcu czarnym, ostatni miot po nim, jaki mam u siebie. Samica ma tylko dwie sztuki, więc są wyrośnięte. One nawet trzech tygodni nie mają. A wyglądają ładnie, już łóżka puściły. No jak na niecałe trzy tygodnie to króliki są naprawdę duże, samica ma dobry pokarm. Samica miała sześć sztuk, ale zrobiła bardzo duże gniazdo i młode się w nim po prostu podusiły, ponieważ całą ściółkę na nie powrzucała. Wstępnie sprawdzałem i są dwie samiczki w tym miocie, więc obie zostaną raczej do dalszej hodowli na remont stada, bo planuję też trochę iść jednak w barany znowu, bo w ostatnim czasie trochę u mnie zanikło ich. Zresztą ja tutaj ucięło mi filmik, pokazywałem te młode od samicy żółtej, mówię, jak jest czarna i szara samiczka. Już się o nich sporo wypowiedziałem, ale nie zauważyłem, że filmik mi wyrzuciło i urwało, więc będę musiał raczej posklejać to. Samiczki są bardzo ładne. No, zresztą nie mogę za dużo o nich powiedzieć, nie? Bo są jeszcze młode. Na pewno będą update'y z nich, jak one wyglądają. Albo na karcie społeczności jakieś zdjęcia na pewno. To już ucho widać, że mają giętkie te ucho, nie trzeba im na siłę zaginać. Wiadomo, jeszcze nie leży tak jak powinno, ale już jest dobrze jak na taki wiek królika. One mają z dwa i pół tygodnia, dlatego to jest dobry wynik. One są wielkie, ponieważ samica ma tylko dwa i ma dobry pokarm. Właściwie to nie wiem za bardzo, na którym momencie mi przerwał filmik, ale widać, że jak opuszczą już uszy całkowicie, to to będą naprawdę ładne króliki. Obie sobie przytrzymam do dalszej hodowli, i czarną, i szarą. Zależało mi na młodych od ich matki właśnie, bo pierwszy swój miot zmarnowała, po samcu żółtym miała same żółte młode. Więc teraz chociaż zostawię po czarnym, potem wyciągnę jakoś od nich tą warwę, bo planowane są nowe nabytki, już były nowe nabytki, ale wszystko dowiecie się w kolejnych odcinkach. U nich to raczej na tyle i przejdźmy do kolejnego miotu, a zarazem małej niespodzianki. Kolejnym miotem i tą mini niespodzianką są młode, jak i samica ogólnie nowozelandzka biała.
Tak, nowa rasa w mojej hodowli. Yy, mam je od jakiegoś czasu. Samica już się u mnie wykociła, nie kupiłem jej z młodymi, tylko kotną. Mam jeszcze parkę tych królików w swojej hodowli, takich lepszych już, ale je zobaczycie na pewno kiedy indziej, w następnych filmikach. Samica miała osiem młodych, odchowuje ładnie pięć. Młode są ładne, równe, znaczy jeden jest większy, to chyba jest ten, ten albo któryś samczyk jest większy. Ogólnie ma cztery samczyki i samiczkę niestety, ale samiczkę sobie przytrzymam, zobaczymy, co to będzie. Samca mam z Nowozelandów też już innego, niespokrewnionego z nimi. Ich ojca nawet nie miałem u siebie. To jeszcze samicę wam trochę pokażę. Samica jest od Kamila, możecie ją pewnie zobaczyć u niego na odcinkach. Yy, chyba ją tam nagrywał. Ona już trzeci to jest jej miot. Ale młody chowa bardzo ładnie i chyba ją jeszcze raz u siebie dopuszczę. Yy, już lepszym samcem nawet, bo mój trochę lepszy jest z dobrej hodowli, po dobrych genach od czołowych hodowców. Dlatego trochę nadrobimy. Z królikami nowozelandzkimi nie będę jakoś bardzo szalał, nie będę ich tu miał zaraz pół hodowli. Chyba przynajmniej mi się tak wydaje na razie. Ale no, tak dla oka sobie kupiłem najpierw tą parkę, potem tą samicę zakoconą mi Kamil przywiózł. Wtedy przyjechał po coś do mnie i przywiózł mi tą samicę. No to sobie możecie popatrzeć na nie. Ich już nie będę wyciągał na stolik raczej, bo widać po nich tutaj w klatce. To są takie fajne miśki, dlatego ta rasa mi się podoba. Może nie są duże, ale jako odskocznia od Belgów takich czy baranów, no barany już bliżej, bo są mniejsze, ale od takich Belgów solidnych, no to jest różnica, nie? Królik dwa razy mniejszy, ale są takie fajne miśki, przytulaski, to na pewno zostanie stąd ta samiczka. Nawet nie mam pojęcia, która to jest, wiem tylko, że jedna z tych mniejszych. Ale króliki naprawdę są spokojne, fajne. Myślę, że jeśli będzie szło tak bezproblemowo, jak teraz mi idzie z tą rasą, bo samica się okociła sama bez problemu w gnieździe, tam no trzy jej padło, ale te pięć, odkąd zostało pięć, się chowa ładnie, równie pięć, samica karmi. Samica była bardzo opiekuńcza do tej pory. Jeszcze teraz to no już się uspokoiła trochę, ale wcześniej jak się młode wyciągało z gniazda, to ona od razu podchodziła do ręki, sprawdzała. Tak to się nie daje dotknąć, a jak do młodych się podchodzi i dotyka, to ona też od razu przychodzi. Młode są jeszcze też trochę strachliwe, bo ostatnio miałem trochę mniej czasu, nie? I nie mogłem tak o wszystko zadbać, ich głaskać.
Ale materiał hodowlany będzie z pewnością dobry, dlatego samczyki też, jeden jest zarezerwowany, to trzy stąd samczyki na pewno będą na sprzedaż. Jeśli ktoś by chciał, to może wpisać w komentarzu. Jeszcze zaraz wam pokażę samice, które się okociły i będą w następnych filmikach. Pierwszą samicą, która mi się okociła, też jest samica belgijski olbrzym szynszylowy. Samica od pana Jarka Malinowskiego z hodowli A cztery. Ale niestety ma młode po szarym samcu, tam jest gniazdo. Już mówię, w tym filmiku nie będę sprawdzał, ale na pewno wleci update'ik, w którym pokażę wam młode. Jak już wyjdą z gniazda, jak będzie cokolwiek po nich widać, bo mówię, po takich małych to nic nie widać. Nawet nie pamiętam, kiedy za bardzo się okociła, ale samica jest ładna, samiec też ładny, szary. Więc mam nadzieję, że coś po nich wyjdzie ciekawego. Kolejną samicą, która się wykociła, jest samica szara, belgijski olbrzym. Samica też bardzo ładna, ma siedem młodych, tak jak i szynszylowa. Tutaj ona się nie za bardzo pewnie pokaże, ale ładna, duża samica, nie chcę jej tutaj stresować też. Na pewno jej młode będą w następnych odcinkach. I ostatnią z niedawno wykoconych samic jest. Samica jest też bardzo ładna i ma sześć młodych. Zostawiłem jej sześć znaczy. I ona teraz słabo będzie wyglądać. Ona jest trochę strachliwa teraz, odkąd się okociła, ale tak to piękna samica, ona ma młode po samcu Madagaskarze srokacz. Ale młode ma izabelowe i żółte. Jeszcze powiem tyle, że jest zakoconych y, cztery samice, w tym biała Nowa Zelanda i czte, trzy Belgii. Będą jeszcze barany, tyle że czekają na samca. Więc na pewno będzie z czego nagrywać, więc powrót na kanał jest bardzo możliwy. Ale to już raczej na tyle w tym filmiku, więc trzymajcie się i cześć.